Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa, który, którzy dzisiaj przybyliście na to wydarzenie, siedemnasta edycja Festiwalu Podkarpackich Smaków. Witam wszystkich bardzo gorąco, a szczególnie wystawców, którzy dzisiaj przyjechali ze swoimi produktami regionalnymi. Proszę Państwa, pięknie zapowiadała przed chwilą pani Magdalena Niemczyk, która jest konferencjerką. Oczywiście pełni dużo różnych funkcji dodatkowo, pracując zarówno w powiecie jako wiceprzewodnicząca Rady Powiatu Leżajskiego, prezes L G D, ale również z kulturą związana od wielu, wielu lat. Proszę Państwa, czas rozpoczęcia o godzinie czternastej. Mieliśmy się tutaj wszyscy spotkać. Chciałem bardzo serdecznie przywitać wszystkich zgromadzonych gości, którzy dzisiaj przybyli na to wydarzenie. Na początku chciałem przywitać bardzo serdecznie i bardzo gorąco księdza dziekana, księdza Tomasza Kozickiego, który jest z nami. Witamy bardzo serdecznie. I oczywiście z tego miejsca bardzo serdecznie również chciałem podziękować księże dziekanie za wygłoszoną homilię. Piękne rozpoczęcie tych siedemnastego Festiwalu Podkarpackich Smaków, także dziękujemy serdecznie. Jest również z nami ksiądz Jan Lip, który był tutaj wieloletnim proboszczem w Górnie. Witamy bardzo gorąco księże. Witam bardzo gorąco wicestarostę powiatu rzeszowskiego, pana Jerzego Bednarza. Panie Jurku, witamy. Jest z nami również radny powiatowy, pan Chmiel Tadeusz. Witamy bardzo serdecznie. Witam również bardzo gorąco radnego również powiatu rzeszowskiego, pan Stanisław Kula również jest z nami. Witam bardzo gorąco. Witamy go bardzo gorąco. Witamy również wiceprzewodniczącego Rady Powiatu, pana Łukasza Obarę. Witam bardzo serdecznie. Witam również bardzo gorąco radnego Rady Powiatu Stanisława Obary, który też był wieloletnim radnym, jest tutaj gdzieś między nami. Witam bardzo serdecznie. Pan kucharz Magdy Gessler, pan Szymon Gołofit. Witamy go bardzo serdecznie. Z tego co wiem, jeszcze tam pełni funkcję przy jury, przy ocenie tych produktów regionalnych, ale na pewno tutaj już przy rozdawaniu nagród dotrze do nas, ale już witamy go z tego miejsca serdecznie. Proszę Państwa, witam bardzo gorąco również profesora pana Jana Krupę. Witam serdecznie.
Oczywiście witamy też również naszego mieszkańca, który występuje pod pseudonimem, myślę, że mogę powiedzieć, Janko Muzykant, który wszystkie wydarzenia nasze lokalne nagrywa i publikuje na YouTubie, więc gdyby ktoś chciał wrócić do tych wydarzeń, to oczywiście można sprawdzić sobie na YouTubie pod tym pseudonimem. Proszę Państwa, za chwilkę przechodzimy do dalszego etapu naszego programu. Także witam jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie, gorąco i mam nadzieję, że zostaniecie z nami do końca, bo o siedemnastej godzinie będzie koncert zespołu Zbóje, o godzinie szesnastej będzie podsumowanie wyników, rozdanie nagród w zakresie konkursu kulinarnego i proszę Państwa, wtedy zostanie wyłoniony też zwycięzca.
Piątka dla pana. Uwieczniamy tę piękną chwilę na scenie laureaci konkursu produkt pretendujący do miana produktu tradycyjnego podczas siedemnastej edycji Festiwalu Podkarpackich Smaków. Przypominam, że organizatorem konkursu jest marszałek województwa podkarpackiego, a dzisiaj te wspaniałe zmagania odbyły się w Górnie. To są nagrodzeni laureaci, wyjątkowi ludzie, którzy potrafią ten dawny smak przywołać na salony do łask. Gratulujemy panie Szymonie. Pan Szymon Gołofit, szef kuchni warszawskiej restauracji u Fukiera, pani Magdy Gessler. Co pana zaskoczyło w dzisiejszych smakach? Może było coś, co na długo zapadło w pamięci, zostanie przemycone do Warszawy?
To na pewno. Dzień dobry wszystkim. Chciałem na wstępie podziękować za zaproszenie na taką wspaniałą imprezę. Tutaj pan Andrzej Kraska zaprosił mnie i jest mi bardzo miło. Bardzo dziękuję za to zaproszenie. No i dziękuję za tak liczne wrażenia smakowe, bo to, co się tutaj działo, to naprawdę zaskoczyło mnie bardzo miło. Myślę, że nie jedną potrawę zabiorę do Warszawy w sensie takim, że będę wykorzystywał to w restauracji u pani Magdy. No pewnie pani Magda zaakceptuje, bo te smaki są naprawdę wyjątkowe i te produkty tutaj z waszego regionu są czymś niepowtarzalnym. Trzeba się tym szczycić, trzeba to promować na cały kraj. No i myślę, że w tym pomogę troszeczkę, bo restauracja jest dosyć znana, ktoś tam o Magdzie słyszał, także myślę, że jeżeli, jeżeli takie potrawy, czy, czy te miody, czy, czy jakieś przepisy prze, przemycę, to na pewno wykorzystamy i zasmakują. Także jeszcze raz dziękuję i gratuluję wszystkim, nie tylko zwycięzcom, ale wszystkim, którzy brali udział, bo naprawdę ciężko było, tutaj chyba komisja się ze mną zgodzi, że ciężko było wybrać te najlepsze produkty i te potrawy. Także jeszcze raz wszystkim bardzo serdecznie gratuluję i jeszcze raz dziękuję.
Dziękujemy serdecznie. Coś słyszeliśmy o pani Magdzie Gessler, ale mamy nadzieję, że pani Magda Gessler usłyszy o Festiwalu Podkarpackich Smaków, doświadczy tego, co pan tutaj osobiście jako gość specjalny naszej komisji mógł doświadczyć. Gratulacje, bardzo państwu dziękujemy. Na podziękowania czekają także wystawcy, którzy może nie zdobyli tutaj nagród, ale byli z nami. Im również chcemy serdecznie podziękować. Prosimy Państwa o wejście na scenę. Dla Was pamiątkowe podziękowania, żeby uwiecznić tę szczególną chwilę obecności na jeszcze zdjęcie z naszymi gośćmi specjalnymi, z komisją. Podziękowania wielkie dla organizatorów, marszałka województwa podkarpackiego, burmistrza gminy i miasta Sokołów Małopolski, a także prezesa Zakładu Mięsnego Smak Górno w Górnie. Ci wymienieni byli wspierani przez Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji w Sokołowie Małopolskim. Pan marszałek i pan burmistrz sprawują także honorowy patronat nad tym wydarzeniem. Bardzo serdecznie dziękujemy. Dziękujemy także patronom medialnym Telewizji Polskiej Rzeszów, Polskiemu Radiu Rzeszów, Radiu Via, portalom Gospodarka Podkarpacka kropka p l oraz Nowiny dwadzieścia cztery kropka p l. Przede wszystkim kłaniamy się nisko wystawcom.
Wspólnej zabawy. Kapela Raniżowianie. Raniżowianie jadą, Raniżowianie stoją, bo się Raniżowianie oj nikogo nie boją. Oj chociażby was było, oj siedemdziesiąt siedem, oj też się was nie boi, Raniżowianin jeden. Oj chociażby was było, oj siedemdziesiąt siedem, oj też się was nie boi, Raniżowianin jeden. Oj stary Józef, stary, oj siwioszki na gębie, oj złożyłem pieniążki, oj za stodołą w dębie. Oj stary Józef, stary, oj krzywy jak łosika, oj jak ja se zaśpiewam, oj nie podczas słowika. Oj stary Józef, stary, oj krzywy jak łosika, oj jak ja se zaśpiewam, oj nie podczas słowika. I ho!
Chłopcy Raniżowianie, oj, chodźcie sobie zagrać, oj, tylko se nie dajcie, oj, za czupryny targać, oj, bo wasza czupryna, oj, nie lada, nie lada, oj, nie będzie jej targać, oj, byle jak to dziada, oj, bo wasza czupryna, oj, nie lada, nie lada, oj, nie będzie jej targać, oj, byle jak to dziada. I wesoło!
Przyszedł do
Rada, rada, tak radzili, by z muchy pożytek zrobili. Rada, rada, tak radzili, by z muchy pożytek zrobili.
Zrobili z niej koszulki dwie rękawice, ona zostało żonie na spódnicę.
Ciesz się, żono ukochana, bo teraz to będziesz ubrana. Ciesz się, żono ukochana, bo teraz to będziesz ubrana.
Mówi chudoby ma jest trochę kłopotu, szpital zostawić na koki do płotu.
Wszystko im się udawało, ze Mało co zostało, wszystko im się udawało, że z muchy mało co zostało.
Potem kumowie do ucha szeptali, że jutro se będą kapustę siekali.
Będą siekać i majstrować, będą się ludziska dziwować. Będą siekać i majstrować, będą się ludziska dziwować. I już całóweczka gotowa. U młynarza Marcina, szajne widzę wajzę, jest tam ładna dziewczyna, szajne widzę, kurna wajzę, kurna wa, kurna wa, kurna i kotku, szajne wajzę, owszem, piotr, Piotra, la, la. Nikt o tym nie wiedział, szajne widzę wajzę, lecą Wojtek powiedział, szajne widzę, kurna wajzę, kurna wa, kurna wa, kurna i kotku, szajne wajzę, owszem, Piotr, Piotr, la, la. Zabierzcie mnie do młyna, szajne widzę wajzę, bo tam ładna dziewczyna, szajne widzę, kurna wajzę, kurna wa, kurna wa, kurna i kotku, szajne wajzę, owszem, Piotr, Piotra, la, la. Cicho Mańka nie wołaj, szajne widzę wajzę, bo ja jestem Mikołaj, szajne widzę, kurna wajzę, kurna wa, Kurna, kurna i koko, szajne wajze, owszem, kiu, kiu, tralala. Zamknijcie mnie w komorze, szajne widzę wajze, gdzie młynarka nałożę, szajne widzę, kurna wajze, kurna wa, kurna wa, kurna i koko, szajne wajze, owszem, kiu, kiu, tralala. Minęły trzy kwartały, szajne widzę wajze, przeszedł nadszedł syn mały, szajne widzę, kurna wajze, kurna wa, kurna wa, kurna i koko, szajne wajze, młynarz mały, tralala. I ho, ha, ha.